Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku dotyczącym ulubieńców. Wiem, że odcinek pojawia się dosyć późno, ale proszę Was o wyrozumiałość, ponieważ jestem w trakcie sezonu ślubnego, a dla makijażysty zawsze wiąże się to z ogromną ilością pracy. Natomiast już się poprawiam, przygotowałam dla Was mnóstwo fajnych propozycji kosmetycznych i nie tylko, więc jeżeli jesteście ciekawi, ciekawe tego, co sprawdziło mi się w ubiegłym miesiącu, to koniecznie zostańcie ze mną do samego końca. W pierwszej kolejności chciałabym rozpocząć od ulubieńca, który jest naprawdę wyjątkowy, szczególny. Uważam, że jest najważniejszy z tego całego zestawienia. Mianowicie tym ulubieńcem jesteście Wy. Bardzo, ale to bardzo chciałabym Wam z tego miejsca podziękować za każdy przejaw wsparcia, który mi okazaliście. Było mi na początku bardzo ciężko, przyznam Wam się szczerze, że tak dopiero po setnym filmie złapałam taki wewnętrzny komfort psychiczny, jeżeli chodzi o mówienie do kamery. Przeszłam przez wiele trudności, jeżeli chodzi o to, jak używać w ogóle mikrofonu, gdzie nagrywać, jakim tłem mam się posługiwać, jak z oświetleniem, jak mam siedzieć, jak mam mówić, jak oddychać, jak montować. Nauczyłam się tylu rzeczy niesamowitych, dlatego że chciałam po prostu, żeby te treści dla Was były jeszcze lepsze, żebyśmy wspólnie mieli ten kanał jeszcze lepszy. I obiecuję Wam, że będzie się tu pojawiać naprawdę jeszcze mnóstwo ciekawych filmów. Bardzo Wam dziękuję z całego serca. Nie jestem w stanie wyrazić tego słowami, ile to dla mnie znaczy. Jest to takie podsumowanie takiego pewnego etapu, także słuchajcie, nie przedłużam, ale naprawdę chcę Wam ze szczerego serca podziękować, ponieważ dla twórcy jest to pewien wynik. Także dziękuję i lecimy dalej po kolejne pułapy rozwoju, po kolejne szczeble. Bardzo się cieszę, że uczestniczycie w tym wspinaniu się po szczebelkach razem ze mną. Dziękuję.
Zrobiło się tak lekko, patetycznie i może nawet wzruszająco.
Ale moi drodzy, emocji nie studzimy. Mam nadzieję, że jeszcze bardziej je podkręcę, ponieważ mam dla Was rewelacyjne kosmetyki i akcesoria, którymi chciałabym się z Wami podzielić. I rozpocznę od czegoś, co używam na co dzień, więc nie jest to tylko mój ulubieniec z czerwca, ale taki po prostu mega ulubieniec codzienny. Niby prosta rzecz, ale bardzo mi ułatwia pracę. W zasadzie codzienną pielęgnację, ponieważ używam tego dla siebie. Jest to taka silikonowa nakładka, którą możecie kupić w Rossmannach czy jakichś drogeriach tego typu za kwotę około 2 do 5 zł, więc naprawdę są to grosze. I jak dla mnie jest to taki zdecydowanie, zdecydowanie tańszy zamiennik i alternatywa dla szczoteczki Foreo, która kosztuje kilkaset złotych. I uważam, że wiadomo, tamta szczotka też jej używałam, testowałam, jest bardzo fajna.
Wszystko pięknie, ładnie, ale no zdaję sobie sprawę z tego, że no nie każdy może wydać taką sumę, a chodzi o to, żeby po prostu tą twarz dobrze oczyścić z zanieczyszczeń, z resztek makijażu, więc jeżeli nie możecie sobie pozwolić na szczoteczkę Foreo, to po prostu kupcie sobie taką nakładkę. Ja ją używam w ten sposób, że ją lekko zwilżam, nakładam odrobinę żelu myjącego do twarzy i tymi wypustkami po prostu sobie czyszczę dokładnie twarz. Ona jest bardzo elastyczna, więc też możecie nie tylko ją wszędzie zabrać, ale wejdzie jakby tutaj, wejdą te giełki tutaj w każdy zakamarek na waszej twarzy, więc z czystym sumieniem Wam to polecam i zdecydowanie jest to rzecz, która nie obciąży waszego budżetu domowego. Kolejnym ulubieńcem, również pod kolor tła, będzie przewspaniała gąbka do makijażu z firmy Hulu. Kupiłam ją, ponieważ miała rewelacyjne opinie w internetach tak zwanych i przyznam się Wam szczerze, że jest to jedna z najlepszych, o ile nie najlepsza gąbka, którą kiedykolwiek miałam w rękach. Uważam, że jest ona lepsza niż Beauty Blender, ponieważ jest milutka, to jest jakby coś pomiędzy Beauty Blenderem a tymi gąbkami Blended, a dodatkowo jeżeli uwzględnimy cenę, która jest tutaj naprawdę śmiesznie niska, ponieważ za każdą inną gąbkę musimy zapłacić o wiele więcej albo trochę więcej, to kosztuje, słuchajcie, 22 zł, więc naprawdę są to grosze. Ja mam tą wersję najbardziej miękką i tą pośrednią, tej najtwardszej nie mam. Wydaje mi się, że tam to chyba daje po prostu największe krycie podkładu. To może tak, no nie wiem, to jest taka milutka, fajna, bardzo fajnie mi się pracuje z nią i ma przepiękny kolor, także zdecydowałam się na te. Szczerze, z czystym sumieniem Wam polecam. Wiem, że ostatnio pokazywałam gąbki z Eveline, gąbkę z Eveline, ona też jest bardzo dobra.
Ale to jest jeszcze lepsza, no i tańsza.
Także jeżeli macie możliwość zamówienia tej, to wypróbujcie ją koniecznie. Teraz słuchajcie, coś zaskakującego, czyli kosmetyki, które troszeczkę zjechałam w recenzji kosmetyków Eveline, a chodzi o płynne rozświetlacze i nadal podtrzymuję swoje zdanie z poprzedniego filmu, że mogli po prostu te kolory wymieszać, bo jeden jest bardzo żółty, drugi jest bardzo biały. Pokażę Wam to po raz kolejny u siebie. Jeden jest naprawdę bardzo taki jaśniutki, a drugi jest mega żółty. Natomiast jeżeli te kolory wymieszamy, to one wyglądają obłędnie. Ja dzisiaj też mam to zastosowane właśnie do swojego tutaj makijażu dekoltu i są to takie kosmetyki, z których naprawdę najchętniej korzystam w ostatnim czasie. Zobaczcie, jak te kolory się wymiesza, to to jest po prostu ogień. I uważam, że z takich tanich rozświetlaczy do ciała to można tym naprawdę zrobić sobie cuda. Ja też modeluję sobie dekolt w taki sposób, że na tych najbardziej wypukłych miejscach dodaję więcej tego jasnego. I to daje naprawdę taki super, super efekt. Dodam tylko jeszcze jedną uwagę, że oczywiście nie każdy ma taki odcień karnacji jak ja, więc jeżeli jesteście którąś ze skrajności, czy jesteście skrajnie białe, to ten biały będzie dla Was ok, albo jeżeli jesteście naprawdę bardzo, bardzo mocno opalone, prawie jak mulatki, to ten kolor samotnie też zda egzamin i będzie wyglądał dobrze.
Pozostając przy kosmetykach przystępnych cenowo, muszę Wam polecić coś, co dostałam od swojej córki makijażowej Zuzanny Gosińskiej, którą serdecznie pozdrawiam, ponieważ ona zawsze, słuchajcie, łowi dla mnie takie rzeczy, które już są nigdzie niedostępne, to Zuza zawsze to dostanie. I podzieliła się ze mną swoim zapasem, jeżeli chodzi o mgiełkę z Bielendy, której nie można już nigdzie dostać, Magic Water. Jak dla mnie mogłoby być to równie dobrze Tom Ford, jeżeli chodzi o jakość. Jest piękny zapach, cudowny efekt na skórze. Dodatkowo nakładacie to, znaczy psikacie sobie na twarz, na dekolt, gdziekolwiek chcecie, na nogi i daje to cudowny efekt, nie uszkadza waszego makijażu, nawet jeżeli macie wcześniej, nie wiem, rajstopy w sprayu, czy po prostu full make-up, wygląda to cudownie. Jeżeli pracujecie przy sesjach zdjęciowych, to po prostu musicie to mieć. I dobrze wiemy, że jeżeli chodzi o kosmetyki do ciała, to często nam jest troszeczkę szkoda wydać większą sumę pieniędzy, a jeżeli na to mam wydać 16 zł, dodatkowo jest to jeszcze polska firma Bielenda, które oczywiście takie polskie firmy trzeba wspierać, no to w ogóle nie ma się nad czym zastanawiać. Jeżeli tylko uda Wam się dostać ten produkt, to po prostu bierzcie go w ciemno, bo jest po prostu genialny. Często prosicie o uwagi dotyczące właśnie skóry dojrzałej, więc słuchajcie, mam dla Was perełeczkę, ponieważ jest to eyeliner, który jest brązowy z takimi opalizującymi na zielono, na bordowo drobinkami. Jest to cudowna rzecz. Ja też dzisiaj częściowo mam wykonaną kreskę tym eyelinerem. To jest o tyle świetny eyeliner, że po pierwsze, jeżeli chodzi o pytanie numer 1, czyli wszystkie błędy, mankamenty w makijażu, czyli to, że ta kreska wychodzi nam nierówno. Wiemy, że nie każdy ma taką idealną powiekę, żeby ją po prostu sobie zrobić perfekcyjnie. Dodatkowo też niektóre eyelinery mogą wchodzić w zmarszczki, nieładnie wyglądać. To słuchajcie, przez to, że to cudo odbija światło, to tego nie widać, czyli możecie malować się tak trochę nawet niezbyt dokładnie, a i tak to będzie fenomenalnie wyglądać, ponieważ nikt nie zauważy, czy jeden kącik idzie w tą, drugi w tamtą, jedna kreska jest cieńsza, druga grubsza. Nie musicie się tutaj absolutnie tym przejmować. Jest to naprawdę cudowna rzecz. Ja bardzo często wykorzystuję ten eyeliner właśnie do kobiet dojrzałych podczas swojej pracy. Może to też być taki kosmetyk, który zatuszuje Wam różne mankamenty w Waszym makijażu, czyli zrobicie najpierw optymistycznie czarną kreskę, a okazuje się, że ups, coś tam nie wyjdzie. No to możecie pięknie sobie to zakamuflować tym właśnie eyelinerem, jest boski. Jest jeszcze druga końcówka, taka brązowa. Wydaje mi się, że trudno takim ogonem sobie wymalować kreskę, po prostu jest za długi ten pędzelek. Natomiast dla samej tej brązowej końcówki opalizującej warto ten kosmetyk mieć. Trzeba jedynie co sobie zgarnąć tutaj dosyć dużą ilość z jakby tutaj z tego pędzelka, ponieważ nakłada się naprawdę sporo. Ale jest to coś, co jest rewelacyjne. Ja wcześniej też pokazywałam już nieraz w ulubieńcach, raz już się to pojawiło też, to fakt, ale jeszcze pokazywałam tą niebieską serię z eyelinerami, właśnie też z Nyxa. Ten niebieski eyeliner też w tutorialach był, na pewno widzieliście. No to to jest dokładnie to, tylko brązowe.
Cudeńko. Musicie to mieć. I tyle. Kolejna gratka dla kobiet dojrzałych będzie to paletka z Affectu z naturalnymi matami. Uwielbiam tą paletę, głównie z racji tego, że jej takie niby brązy, ale z dyskretnym przejściem w subtelne kolory powodują, że kiedy maluję kobietę w dojrzalszym wieku, te kolory delikatnie wydobywają kolor oka, dzięki czemu bardziej skupiamy się na kolorystyce oczu, ale jednocześnie jest to bardzo dyskretny efekt, a odwracamy uwagę od wszystkich niedoskonałości, które mamy na twarzy. Czy to są zasinienia, czy jakieś przebarwienia i tak dalej. One są moim zdaniem przy okazji takiego makijażu tymi cieniami są po prostu mniej widoczne. Więc szczerze Wam ją polecam. Tak jak mówiłam rok temu, powiem to i również dzisiaj, że dla mnie ta paleta jest lepsza niż Anastasia Beverly Hills, która jak dla mnie jest troszeczkę przereklamowana, ale to jest tylko moje zdanie. Uwielbiam ją, jest bardzo logicznie zaplanowana, ma kolory jasne, przejściowe oraz konturujące, więc no i to też nie jest przypadek, ponieważ stworzyła ją bardzo dobra polska makijażystka, więc no po prostu musiało się to udać. Jak najbardziej Wam tą paletę polecam. A teraz gratka dla nieco młodszych osób, czyli mocno nabłyszczający rozświetlacz z firmy Too Faced w odcieniu kanaryjski diament. Czegóż chcieć więcej? Jak już patrzę na samo opakowanie i design, to ja już osobiście jestem podjarana. Natomiast kiedy widzę ten efekt u klientek na twarzy, jako taka wisienka na torcie,
Na opalonej skórze, kiedy jeszcze ktoś prosi o makijaż w złocie, w jakichś brudnych różach i tak dalej, i nałoży się to na policzek i nagle to słońce tak zaświeci w tym pełnym blasku i ta buzia no, wygląda tak szlachetnie, tak pięknie.
że nie sposób się temu oprzeć. Jeżeli malujecie, zajmujecie się makijażem albo jesteście fanatyczkami rozświetlaczy, a wiem, że Was jest pełno, to musicie to mieć. Po prostu to jest cudo. To jest jeden z tych kosmetyków, który na ręce wygląda jak wygląda, ale na twarzy wygląda cudownie. U mnie, też go mam dzisiaj w swoim make-upie, może go aż tak nie być widać, ponieważ kamera ma swoje prawa, ale na żywo wygląda obłędnie. Po prostu must have. Teraz płynnie przechodząc do tematu pielęgnacji, muszę Wam polecić to, co już od zawsze chciałam Wam polecić, czyli St. Tropez, klasyczny samoopalacz, który nakładam dedykowaną do tego celu rękawicą. Uwierzcie mi, że warto ją kupić, ale trzeba na nią uważać, ponieważ łatwo się niszczy. I stosuję to do opalania ciała, do opalania twarzy, też żeby wzmocnić efekt opalenizny. Przepiękny daje efekt, ponieważ tutaj mamy kolorystykę, która nie jest pomarańczowa, nie jest taka czarna, nieładna, jak na przykład w tym St. Moritz, ochyctwo, po prostu mam ten medium, Najgorsza rzecz ever. Robi takie czarne plamy, jakbyście były brudne, a wcale Was ładnie nie opala. A tu jest idealnie dopasowany kolor, co więcej, on nie schodzi takimi plamami, takimi brudnymi, jakbyście, nie wiem, były niedomyte, tylko on tak delikatnie schodzi z Waszej skóry. I ja go używam do twarzy, do ciała, mimo tego, że jest niby do ciała, ale nawet ekspedientka mi powiedziała, że nic się nie stanie, jeżeli użyję to do twarzy. Moim zdaniem formuła jest bardzo podobna do tego z Vita Liberata, one są mega podobne, ale nie wiem czemu ten mi jakoś tak bardziej przypasił, więc polecam, jeżeli macie troszeczkę więcej chęci, czasu albo umiejętności, żeby przerzucić się z balsamów brązujących na coś takiego, co Wam da dłuższy, długotrwały, piękniejszy efekt, to koniecznie wypróbujcie ten, ponieważ jest po prostu świetny.
No dobra, pokażę Wam, jak się używa tej pianki. Tutaj mam pojemniczek, tutaj mam rękawice, tutaj z jednej strony jest troszeczkę ubrudzona, ponieważ jeżeli ją myjecie, nie róbcie tego tak bardzo mocno dokładnie, bo ona bardzo szybko Wam się poniszczy, jest mega delikatna. Wstrząsam przed użyciem, wyciskam odrobinkę.
I nakładam w ten sposób. Nie brudzi ubrań, wygląda naprawdę fajnie. Uważam, że aplikacja jest prosta, tylko trzeba ją zastosować na wypeelingowaną skórę i wtedy będzie wyglądać obłędnie. Proste. Jeszcze dwa ostatnie produkty i jeden gadżet, więc zostańcie ze mną do samego końca. I opowiem Wam jeszcze o firmie Dax Sun, suchym olejku do opalania ze średnią ochroną, który jest wysoko wodoodporny. Bardzo fajna rzecz. Przede wszystkim, tak jak sama nazwa wskazuje, jest to rzeczywiście olejek suchy, czyli nie tłuści Wam ubrań, a jednocześnie jest wodoodporny, długo się utrzymuje, bardzo fajnie się na niego opala i bardzo przyjemnie się go używa. Dodatkowo cena to jest jakieś tam, nie wiem, 10-15 zł, więc uważam, że warto w niego zainwestować. Ja też mam zaufanie do tej firmy, ponieważ samoopalacze te w chusteczkach stosuję już od lat i jestem z nich bardzo zadowolona, więc to również polecam. Kolejną rzecz możecie znać już z mojej recenzji Eveline, mianowicie jest to Slim Extreme
4D Clinic, aktywator wyszczuplania, dermoreduktor celulitu, super skoncentrowany, aktywnie redukuje celulit, rzeźbisz sylwetkę i w ogóle nie wiadomo co obiecuje. Nieprawda?
Ale służy mi do innego celu. Przede wszystkim do szybkiego nawilżenia skóry. Ogromny plus dla firmy za to, że jest tutaj forma sprayu, co się bardzo rzadko zdarza. Co więcej, jest to formuła taka niby wyszczuplająca, redukująca celulit. Jak dla mnie to daje efekt takiej idealnie napiętej skóry, także po prostu kiedy na przykład maluję i potrzebuję szybko nawilżyć ciało klientki, czy też ręce, nogi, żeby łatwiej rozprowadzić jakieś kosmetyki rozświetlające w tych miejscach, albo żeby po prostu skóra nie była taka brzydka, sucha, To stosuję i wygląda to świetnie. Uprzedzam, że jest to formuła rozgrzewająca, więc ona niektóre bardzo wrażliwe osoby może troszeczkę tak za mocno rozgrzewać i też nie stosujcie na zbyt oparzoną czy też wrażliwą skórę, ponieważ tam może być przesadzony efekt. Ale powiem Wam, że mi, no oczywiście nie wierzę w żadne efekty redukcji celulitu, ale forma takiego szybkiego zastosowania mi bardzo odpowiada, więc świetnie mi się sprawdza ten kosmetyk i go po prostu polecam. A na sam koniec, dla wszystkich osób, które cierpią z powodu ostatnich upałów. Ja wiem, że teraz, przynajmniej kiedy nagrywam, jest o wiele chłodniej, ale tak czy tak lepiej się zabezpieczyć. Pokażę Wam taki <laughs> wiatrako-wentylator. Wiem, że na kanałach beauty raczej nie pokazują takich rzeczy, ale wiecie, że ja to jestem specyficzna. Mam tutaj coś takiego z firmy First Austria. To urządzenie ma różne tryby, wiadomo, włączamy, nie włączamy, jaką szybkość, timer, czy się obraca, czy się nie obraca, ma tam różne programy, czy bardziej naturalne, czy do spania i tak dalej. Design jest też w miarę przystępny. No i powiem Wam, że też za taką cenę 130 tam do 150 zł jest naprawdę na duży plus. Służy mi to już naprawdę od dłuższego czasu, jestem mega zadowolona. A zaczęło się to od tego, że jak ja zaczęłam w zeszłym roku szukać dla siebie czegoś, co będzie ładnie wyglądać, tak designersko do gabinetu, to trafiłam na takie urządzenia, które po pierwsze o mega słabej mocy, ale takie, które kosztowały, ale pierwsze piękne oczywiście, muszę to dodać, cudowne, ale kosztowały chyba, nie wiem, 1000-1500 zł.
Jak to zobaczył mój mąż, to stwierdził, że lepiej, żebym te pieniądze chyba wydała na psychiatrę, bo jeżeli planuję kupić coś w takiej cenie, a co ma być tylko wentylatorem, to naprawdę mam nie po kolei w głowie. No i chyba trochę ma rację.
Więc dobrze, że stanęło na tym. Więc jeżeli szukacie czegoś w sensownej, normalnej cenie, to serdecznie Wam polecam właśnie ten wiatrak, wentylator, jak zwał, tak zwał. Moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o moich ulubieńców czerwca. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i za oglądanie. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapki w górę, żeby zasubskrybować mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. No i oczywiście skomentować film. Bardzo Was proszę o informację, jak Wam się podoba nagrywanie z nowym tłem. Teraz przerzuciłam się na tła materiałowe, mam jeszcze inne kolory. No i jestem ciekawa, czy Wam również taka zmiana przypadnie do gustu. Dzięki i widzimy się już w kolejnym filmie. Hej!